A Daniel jakiś jest człowieku, Andrzej też <laughs> jest kurwa na Andrzeja Wabik. Mulak, drapieżnik przestraszony kurwa sarna. <laughs> Jeleń kanadyjski.
O!
Bronek?
Jest!
Gdzie występują wapiti?
Piździe.
<laughs> Ile? sześć tysięcy ja tyle pieniędzy na pewno.
Pach, kurwę!
<laughs> Dobra, ej, pokaż to. O, bo...
O,
Otrząsi się człowieku.
o w końcu uda wejść, kurwa. Nie wiem, jaką broń sobie wziąć.
No bierz... O, Bronek, na co to jest akcji czytal? Było.
Husman dwieście siedemdziesiąt to to?
Husman, co ty masz za spraje, człowieku jakieś? Idę obsi.
Jakie spraje?
<laughs>
Widzę.
Wyjdź ze mnie stąd. Dobra, zaczynamy.
Kurwa. Pach, kurwę!
<laughs> Nie mogę, dobra. Nie ma indyków już. No bo...
To jest, mi się wydaje.
<laughs> Niedźwiedź w namiocie! <laughs> Jaki ma róg? Jaki on ma róg, człowieku? Idę przez okno, nie? E. Nie mam lunety. Stop. Ja nie wierzę. Przepuść mnie. <laughs>
Nie no, to jest na jelenia.
Nie mogę z beki. Ej, na co to jest Tanas?
Ej, a co to jest?
Na co to jest w ogóle?
To jest na jelenia, na pewno.
No tam na jelenia, kurwa. Przecież mówię.
<laughs>
O pach, kurwę! O człowieku, na łosia jest!
O Boże! Aj, dobra, chodźcie.
Boże, co to jest? Czekaj, czekaj, czekaj.
No przesuń się, żulu.
Nie mam czasu.
Dobra, bo ja się popsikałem dezodorantem, już mało czasu zostało. Boże, jak komuś w kościach skrzypi.
Gdzie to jest?
Ja wiem, ja z wami nie idę. Dobra, lecimy, chodźcie.
Panowie, gdzie? Gdzie to jest?
Pach, kurwę!
<laughs> I dzisiaj oczywiście nie mogę zabraknąć Bronczusia.
Siema.
Pach!
No Jezus Maria, zacięła się broń u niego.
Siemano.
I zaczęła strzelać wszędzie. Miłość, miłość jest właśnie, ale idziecie za rękę, nie?
Pach!
<laughs> Jak liście spadły! Pa!